Cześć wszystkim! Dzisiaj zagłębimy się w fascynujący świat słowiańskiej symboliki i przyjrzymy się bliżej runie Alatyr. W tym filmie opowiemy o jej znaczeniu, rozszyfrujemy jej tajemnice i spróbujemy zrozumieć, dlaczego jest uważana za jeden z najważniejszych symboli w słowiańskiej kulturze. Dowiecie się, co symbolizuje Alatyr, jakie ma właściwości i jak interpretować jej obecność w różnych kontekstach. Zapraszam do oglądania. Witajcie, kochani! Dzisiaj zagłębimy się w fascynujący świat słowiańskich symboli, a konkretnie w runę Alatyr. To niezwykle potężny symbol, który skrywa w sobie wiele tajemnic i znaczeń. Zacznijmy od samego rdzenia, od zrozumienia, co ta runa właściwie reprezentuje. Runa Alatyr, często określana jako kamień węgielny świata, symbolizuje początek i koniec, jedność przeciwieństw, a także centrum wszechświata. To punkt równowagi, z którego wypływa cała energia, siła i mądrość. Uosabia ona stabilność, harmonię i porządek, ale jednocześnie zawiera w sobie potencjał do transformacji i rozwoju. Jest to symbol, który łączy w sobie siłę natury z duchowością, przeszłość z przyszłością, a świat materialny ze światem duchowym. Alatyr to nie tylko symbol, to prawdziwa brama do zrozumienia głębszych praw rządzących naszym światem. Wierzono, że posiada on magiczna moc, zdolna chronić przed złem i przynosić szczęście. To symbol, który od wieków inspiruje i fascynuje. Teraz przeanalizujmy znaczenie runy Alatyr w pozycji prostej. W tym ustawieniu Alatyr reprezentuje przede wszystkim stabilność, równowagę i harmonię. Symbolizuje pewność siebie, wewnętrzny spokój i umiejętność radzenia sobie z trudnościami. Oznacza to, że w życiu osoby, której losy są związane z tym symbolem w pozycji prostej, panuje porządek i jasność. Jest to czas na refleksję, planowanie i realizację zamierzonych celów. Alatyr w pozycji prostej wskazuje na siłę wewnętrzną, która pozwala pokonywać przeszkody i osiągać sukcesy. To czas na budowanie solidnych fundamentów pod przyszłość, zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. A co się dzieje, gdy runa Alatyr pojawia się w pozycji odwróconej? Sytuacja zmienia się diametralnie. Odwrócony Alatyr może wskazywać na brak równowagi, chaos i dezorientację. Może to oznaczać trudności w podejmowaniu decyzji, brak jasności w życiu, a nawet poczucie zagubienia i bezradności. W tym stanie kluczem do sukcesu jest odnalezienie wewnętrznego spokoju i powrót do równowagi.
Odwrócony Alatyr wzywa do refleksji nad własnym życiem i do wprowadzenia niezbędnych zmian, które pomaga przywrócić harmonii. To czas na kontemplację i poszukiwanie wewnętrznej siły, aby przezwyciężyć trudności i odnaleźć właściwa drogę. Jak runa Alatyr wpływa na sferę miłości i związków? W pozycji prostej Alatyr symbolizuje stabilny i harmonijny związek, oparty na wzajemnym szacunku, zaufaniu i zrozumieniu. Jest to czas na budowanie silnych więzi i pogłębianie relacji. W pozycji odwróconej może wskazywać na problemy w związku, brak komunikacji, konflikty i nieporozumienia. Może to być sygnał, że należy podjąć działania, aby naprawić relacje lub, w skrajnych przypadkach, zakończyć ja. Alatyr w kontekście miłości zawsze wskazuje na potrzebę równowagi i harmonii. Na koniec, zastanówmy się nad wpływem runy Alatyr na zdrowie. W pozycji prostej, Alatyr symbolizuje dobre zdrowie, siłę witalną i odporność organizmu. W pozycji odwróconej może wskazywać na problemy zdrowotne, osłabienie organizmu i potrzebę zwrócenia uwagi na swój stan zdrowia. Może to być sygnał, aby skonsultować się z lekarzem i podjąć odpowiednie działania. Pamiętajmy, że Alatyr, niezależnie od pozycji, zawsze zachęca do dbania o siebie i swoje zdrowie, zarówno fizyczne, jak i psychiczne. To symbol, który przypomina nam o równowadze i harmonii we wszystkich aspektach naszego życia. Hej wszystkim! Dzisiaj zagłębimy się w fascynujący świat słowiańskiej runy Alatyr. To symbol o ogromnej mocy i bogatym znaczeniu, który od wieków fascynuje zarówno badaczy, jak i praktyków magii. Zaczynając od pracy z runa Alatyr, możemy powiedzieć, że jest ona niezwykle wszechstronna. Nie jest to runa, która po prostu nosi się jako amulet i czeka na cud. Wymaga ona aktywnej pracy, zrozumienia i szacunku. Można ją wykorzystać do medytacji, pomagając skupić się na wewnętrznym spokoju i równowadze. Można też użyć jej w rytuałach, aby wzmocnić intencje i uzyskać pomoc od sił wyższych. Kluczem jest zrozumienie jej symboliki. Alatyr to kamień centralny, punkt równowagi, źródło wszelkiego początku i końca. Praca z nią wymaga cierpliwości i uważności, ale efekty mogą być naprawdę zdumiewające. Pamiętajcie, że Alatyr to nie magiczna różdżka, ale potężne narzędzie, które wymaga odpowiedniego podejścia. Zastosowanie runy Alatyr w magii jest równie szerokie, co jej symboliczne znaczenie. Może ona służyć jako ochrona przed negatywna energia, pomaga w uzdrawianiu, zarówno fizycznym, jak i duchowym.
Używana w rytuałach związanych z samorozwojem, pomaga w odkrywaniu swojego prawdziwego ja i potencjału. Wielu praktyków wykorzystuje je również w różnych formach wróżenia, aby uzyskać odpowiedzi na nurtujące pytania. Jednakże należy pamiętać, że magia to nie zabawa, a Alatyr to potężne narzędzie, którego należy używać z rozwagą i szacunkiem. Nieodpowiedzialne korzystanie z jej mocy może przynieść nieposkutki. A co z amuletem z runa Alatyr? Do czego on jest potrzebny? Przede wszystkim, taki amulet może służyć jako stała ochrona przed negatywnymi wpływami. Może pomóc w utrzymaniu równowagi emocjonalnej i wzmocnić wiarę w siebie. Jednakże sam amulet nie zastąpi pracy nad sobą. Jest on jedynie wsparciem, narzędziem, które pomaga w osiągnięciu wyznaczonych celów. Ważne jest, aby pamiętać, że moc amuletu pochodzi z połączenia z jego symbolem i z intencja, z jaka go nosimy. Nie jest to magiczny przedmiot, który rozwiąże wszystkie problemy sam z siebie. Runa dnia, w przypadku Alatyr, może być niezwykle pouczającą. Jej obecność w danym dniu sugeruje, że to czas na refleksję, na skupienie się na ważnych decyzjach i na znalezienie równowagi w życiu. To czas, aby zastanowić się nad swoimi celami i sprawdzić, czy idziemy w dobrym kierunku. Alatyr w roli runy dnia zachęca do rozważnego podejścia do życia i do szukania harmonii we wszystkim, co robimy. Na koniec chciałbym polecić Wam kilka przydatnych filmów, które głębiej omówia temat run słowiańskich i runi Alatyr. Znajdziecie je w opisach pod filmem. Zachęcam do obejrzenia i zgłębienia tej fascynującej tematyki.